Gdy nie radzimy sobie z lękiem, czy też innymi trudnymi emocjami, traumami, to wiemy, że jest to problem natury psychologicznej i musimy popracować z naszym umysłem. Z drugiej strony doświadczamy jednak lęku i traum w ciele, czujemy to często w ciele. Pytanie zatem, jak uwolnić ten lęk i traumy z naszego ciała? Zapraszam. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wojtek Wiśniewski, jestem terapeutą, pedagogiem i w tym podcaście dzielę się wiedzą dotyczącą psychologii, terapii, autoterapii i taki też będzie temat dzisiejszego odcinka, ponieważ będziemy mówić o lęku, o traumie, ale w trochę innym, myślę, kontekście niż taki typowy psychologiczny, ponieważ będziemy mówić o tym, co dzieje się tak naprawdę w naszym ciele i jak to zmienić, kiedy dokucza nam lęk, stres, jakieś rzeczy związane z dawnymi wydarzeniami, traumami. I teraz najczęściej, kiedy właśnie doświadczamy trudnych emocji, mamy jakieś przykre doświadczenia, które wciąż w jakiś sposób zaprzątają, powiedzmy, nasz umysł, to wiemy, że jest to problem natury psychologicznej. Bardzo często idziemy do psychologa, do terapeuty, psychoterapeuty. Natomiast z drugiej strony my doświadczamy też tego lęku, trudnych emocji, traum w naszym ciele. Czy to poprzez ból, czy przez napięcie, poprzez różne objawy somatyczne. I teraz pytanie, jak sobie z tym poradzić, jak uwolnić w pewnym sensie traumę, lęk z naszego ciała, jak działa ten system umysł, ciało, jak rozbroić po prostu te rzeczy, które często dzieją się między jakby naszym ciałem i naszym umysłem. I teraz zanim opowiem Ci, jak dokładnie działa ten psychologiczny system umysł, ciało, związany często z lękiem, z traumą, stresem, strachem, to chcę się posłużyć pewną historią, która mi się przydarzyła, pewną sytuacją, która fajnie obrazuje właśnie, może być fajnym odnośnikiem do tego, o czym chcę dzisiaj mówić. Wcale nie jest to jakaś stara, dawna sytuacja, tak naprawdę ona wydarzyła się ponad rok temu i wyglądało to w ten sposób, że zostałem zaproszony na spotkanie biznesowe do pewnej firmy, dla której kiedyś robiłem różne projekty.
I ponieważ znałem tę firmę, to postanowiłem, że wejdę nie od biura, tylko łatwiej będzie mi wejść przez produkcję, zobaczyć, co się tam dzieje i dojść do biura. I w momencie, kiedy wszedłem na produkcję, nagle poczułem taki silny napad, nie wiem, strachu, stresu, na zasadzie napięcia w moim ciele, szybkiego bicia serca, ścisku w żołądku i bardzo mnie to zaskoczyło. Zacząłem się zastanawiać, co się dzieje i pierwsza moja myśl była taka, że idę na spotkanie, może nagle to spotkanie, które za chwilę się odbędzie, mnie mocno zestresowało, natomiast z drugiej strony nie wydawało mi się to realne, ponieważ nie bałem się tego spotkania, to nie miało być coś ważne, więc zacząłem się zastanawiać, co mnie niepokoi. I nagle doszedłem do wniosku, że chodzi o zapach i przypomniałem sobie, że pachnie na tej produkcji jakąś taką chemią, która bardzo mi przypomina to, w jaki sposób śmierdziała, chciałbym powiedzieć, moja szkoła podstawowa, też pewnym jakimś środkiem chemicznym do czyszczenia podłóg. Szkoła podstawowa kojarzy mi się z traumatycznymi wydarzeniami, których myślę, że nie muszę jakby teraz tutaj przywoływać, ale generalnie szkoła i ten zapach kojarzy mi się z trudnym bardzo okresem w moim życiu. Więc ten zapach, który poczułem po kilkudziesięciu latach od ukończenia szkoły, wywołał u mnie reakcję stresu, napięcia, zagrożenia, która oparta była na tym, co przeżyłem w tej szkole podstawowej. I to był jakby ten taki główny trigger, element, który w kilka sekund, a właściwie nawet pewnie niecałą sekundę, wywołał u mnie silne napięcie. I dlaczego przywołuję tę historię? Przywołuję ją, ponieważ ona ładnie obrazuje to, jak działa nasz system związany z pobudzeniem, związany tak naprawdę z ostrzeganiem nas przed zagrożeniem. Pewne elementy, które odczuwamy, których doświadczamy pod kątem również naszych emocji, to podświadoma, bardzo szybka reakcja naszego umysłu, który reaguje na zagrożenie. Czyli w tym wypadku poczułem zapach, który mój umysł skojarzył ze szkołą podstawową, jakimiś trudnymi wydarzeniami i postanowił mnie od razu pobudzić i ostrzec, że może jestem w zagrożeniu. Oczywiście się myląc. I to jest ten pierwszy element tego systemu, ponieważ część rzeczy w naszym życiu, naszych doświadczeń związanych z pobudzeniem, z zagrożeniem, właśnie pojawia się w ten sposób, podświadomy. Nasze ciało reaguje bardzo szybko. Natomiast z drugiej strony część tego systemu też może działać w inny sposób. Wysyła tak naprawdę informację do naszego umysłu, że coś się dzieje nie tak. I w tej sytuacji moglibyśmy to jakby zinterpretować w ten sposób, że zaraz po tym moim poczuciu fizycznym, które pojawiło się jako pierwsze, Zacząłem się zastanawiać, co się ze mną dzieje. Zauważyłem, że jestem w lęku, że jestem w napięciu i szukałem jakby jakiejś interpretacji. Dlaczego? Pierwsza moja myśl była taka, że idę na spotkanie, może to spotkanie mnie stresuje. Dopiero potem doszedłem do tego, że coś jest nie tak z tym zapachem. Więc mamy w swój umysł i również w nasze ciało poprzez układ nerwowy wpisany pewien mechanizm alarmu. I teraz ten mechanizm może działać szybko, automatycznie, kiedy nasz umysł uzna, że jesteśmy w jakimś zagrożeniu, bo coś dostrzeże, typu na przykład jakiś zapach, coś mu przypomni, coś niebezpiecznego z przeszłości. Z drugiej strony mamy też po prostu tą część systemu, która związana jest z racjonalnym myśleniem, gdzie możemy przewidywać właśnie, zastanawiać się nad swoimi emocjami, nad tym, co czujemy. I teraz nasz umysł uczy się różnych zagrożeń całe życie, tak jak mój nauczył się tego zagrożenia związanego z zapachem poprzez różne doświadczenia w szkole podstawowej. Ktoś, kogo ugryzł na przykład pies, będzie bał się psów, więc jakby podczas naszego życia, cały czas, nie tylko w dzieciństwie, ale również teraz, jako już dorosłe osoby, uczymy się tak naprawdę różnych zagrożeń i nasz umysł uczy się reagowania na to. Więc moglibyśmy powiedzieć, że w ten sposób mamy też jakby wpisane pewne traumy w nasz umysł, w nasze ciało. I gdy mówię trauma, nie chodzi mi o traumę przez duże T na zasadzie czegoś bardzo poważnego psychologicznie, psychicznie, na przykład rzeczy związanych ze stresem pourazowym, ale po prostu pewnych wspomnień, pewnych doświadczeń, które nadal były tak trudne emocjonalnie, że nadal wywołują u nas jakieś właśnie silne pobudzenie, napięcie, stres. I tutaj pojawia się pewien problem, ponieważ tak jak wspomniałem na początku, kiedy myślimy o lęku, kiedy myślimy na przykład o traumie, to myślimy o problemie psychologicznym, który musimy rozwiązać poprzez, nie wiem, zmianę myślenia, popracowanie nad swoimi emocjami, generalnie poprzez jakieś zmiany psychologiczne. Natomiast my tak naprawdę doświadczamy też tego w ciele. W jakimś sensie nasze ciało jest przyzwyczajone, nabywa po prostu poprzez działanie z umysłem taką szybką bardzo reakcję na zagrożenie. I kiedy myślimy w takim razie o terapii psychologicznej, o pójściu do terapeuty, do psychologa, to pojawiają się dwa ważne pytania. Po pierwsze, jeżeli ja zamartwiam się, tworzę cały czas w swojej głowie czarne scenariusze, to to wywołuje u mnie lęk, napięcie w ciele i jest to jakaś rzecz, którą mogę przepracować jakby właśnie jeżeli chodzi o moje myślenie psychologicznie i terapia wydaje się mieć sens. Natomiast co zrobić z tymi rzeczami, które dzieją się podświadomie, kiedy mój umysł bardzo szybko, w milisekundy pobudza moje ciało pod wpływem jakiejś traumy, dawnego doświadczenia, wspomnienia? Drugi problem, który tu widzę, to to, że poprzez zmianę myślenia, interpretacji możemy uspokoić się mentalnie, poczuć się bardziej bezpiecznie. Natomiast co z naszym ciałem, które zostało już w jakiejś sytuacji pobudzone? Generalnie ta energia jakby nie zniknie, ona zostaje uwięziona w tym ciele. Jeżeli nic z tym nie zrobimy, to sam proces, powiedzmy, mentalny też nic z tym nie zrobi. I bardzo często później ta energia właśnie, to napięcie zamienia się jakby w taką szybką reakcję naszego ciała, potem w objawy somatyczne i wręcz choroby. Więc mamy tu pewien problem. Na zasadzie w terapii psychologicznej bardzo często specjaliści zajmują się tylko głową, zajmują się tylko tym, jak myślimy. I często nawet słyszę to od osób, które pojawiają się u mnie na terapii, że na przykład pracowali z psychologiem i cały czas słyszeli odnośnie swoich objawów somatycznych: nie przejmuj się, jak zmienisz myślenie, to twoje objawy somatyczne znikną. Szczerze mówiąc, wątpię, jeżeli część tego, co się w nas dzieje, jest podświadoma, jest szybką reakcją naszego ciała, to zmiana myślenia nie zmieni wszystkiego, jest tylko częścią, powiedzmy, drogi do wyzdrowienia, do lepszego samopoczucia. I gdy popatrzymy na to, co dzieje się teraz jakby pod kątem jakby takiej praktyki terapeutycznej, to widzimy, że jakby wielu specjalistów zaczyna się otwierać właśnie i dostrzegać to, że potrzebujemy więcej pracy z naszym ciałem i pojawiają się nowe informacje, nowe techniki terapeutyczne. Do takich można zaliczyć między innymi polyvagal theory, teorię Petera A. Levina dotyczącą sensorycznego doświadczania, EFT, myślę, że w pewnym sensie EMDR. Innymi słowy, coraz więcej specjalistów, terapeutów zaczyna widzieć, że często sama praca z umysłem nie wystarczy, sama psychologia nie wystarczy, że potrzeba również zajęcia się ciałem, uwolnienia tego, co dzieje się w naszym ciele. Co to jednak znaczy? Jak do tego podejść w swoim codziennym życiu? Chodzi o to, aby przede wszystkim być bardziej świadomym nie tylko tego, co myślę, ale przede wszystkim być bardziej świadomym tego, co dzieje się w moim ciele. I bardzo często zacząć od tego, co dzieje się w moim ciele. Nie jakie są moje emocje, bo to już jest jakaś interpretacja, na zasadzie czuję lęk, tylko na zasadzie jakie są moje doznania w ciele.
Co one mi mówią? I kolejna rzecz właśnie, jakie myśli się pojawiają w związku z tym, czego doświadczam. Jeżeli to jest lęk, to czego konkretnie się boję? Na ile to jest straszne i co chcę z tym zrobić? Więc wracając do tej sytuacji, o której mówiłem odnośnie tego mojego wejścia na produkcję. Dokładnie w tej sytuacji zacząłem od swojego ciała. Na zasadzie zauważyłem jakby na początku lęk, ale zamiast skupiać się na lęku, zacząłem sobie zadawać pytanie, co ja czuję. I czułem, jak szybko bije mi nagle serce. I czułem przede wszystkim ucisk w żołądku, co dla mnie, ponieważ znam swoje ciało, wiem, że jest po prostu sytuacją skrajnego stresu. To znaczy, że jestem bardzo w tym momencie zestresowany. Więc była to dla mnie informacja, okej, nawet nie chodzi o lęk, jesteś po prostu w sytuacji stresu. I zacząłem sobie zadawać pytania, okej, jakie myśli mi przychodzą? No i pierwsze myśli były, czuję lęk, bo idę na spotkanie. Natomiast gdy zacząłem się zastanawiać, dobra, ale czego konkretnie się boję, bo ważne, żeby nazwać często te emocje, to nie byłem w stanie znaleźć odpowiedzi. Na zasadzie niczego się nie boję, nie boję się tego spotkania. Więc zacząłem szukać dalej i udało mi się dojść do tego, że to ten zapach wywołuje u mnie niepokój. I gdy znowu zacząłem się pytać, ok, jakie myśli mi przychodzą, czego się konkretnie boję, to przypomniałem sobie, powiedzmy, to traumatyczne wydarzenie ze szkoły podstawowej. I wtedy wiedziałem już, co jest tak naprawdę, z czego wynika ten strach i mogłem nad tym popracować na tych dwóch etapach, psychologicznych, umysłu i ciała. Psychologicznym na zasadzie, aha, wiem skąd się to wzięło. Mogę się uspokoić, jestem bezpieczny, bo nie jestem w szkole i nie ma żadnego zagrożenia. Mój umysł po prostu w tym momencie się myli. Natomiast to uspokoiło mnie mentalnie, ale nie zmieniło kompletnie tego, co czułem w ciele. Nadal, nadal mój żołądek był ściśnięty, serce biło mi szybko, więc zacząłem oddychać w specjalny sposób, robiąc dwa wdechy i długi wydech na zasadzie, bo jest to jedna z najszybszych, najskuteczniejszych metod na szybkie jakby usunięcie napięcia z ciała. I miałem do tego biura, nie wiem, może 100 metrów. Gdy dochodziłem do biura, wychodziłem już z produkcji, to czułem się już prawie zupełnie spokojnie. Więc pokazuję Ci cały proces, który jakby możemy wykorzystać w różnych sytuacjach związanych z lękiem, z traumą w naszym codziennym życiu. Natomiast tak samo moim zdaniem powinna działać terapia na zasadzie zastanowienia się nad tym, co ja myślę, czy jak myślę, czy nie generalizuję, czy nie tworzę czarnych scenariuszy i to moje myślenie po prostu wywołuje napięcie w moim ciele i tutaj trzeba popracować psychologicznie.
I jest to związane z lękiem, z permanentnym lękiem, z jakimiś traumami nieprzepracowanymi. Ale z drugiej strony musimy też nauczyć się obserwacji ciała i pokazać osobom jako terapeuci moim zdaniem, jak pracować z ich ciałem, jak poznać swoje ciało, a potem jak wykorzystać różne techniki relaksacyjne, ćwiczeń fizycznych, takich różnych ćwiczeń sensorycznych, aby uwolnić to napięcie, lęk, traumy z naszego ciała. Więc od czego musimy zacząć? Od zrozumienia tego, że nasz umysł i ciało to jeden instrument. I czasami w terapii, gdy idziemy do psychologa, terapeuty, wszystko zadziała, bo wszystko gra, ale czasami nie zadziała, bo to wygląda w ten sposób, jakbyśmy grali na super instrumencie, który nie jest nastrojony, bo nasze ciało i umysł nie są ze sobą zestrojone. Więc musimy mieć większą uwagę nie tylko w stosunku do tego, co dzieje się w naszej głowie, ale przede wszystkim do tego, co dzieje się w naszym ciele. Do tego, jak lęk, może jakieś traumy wpływają na nasze myślenie, ale też jak wpłynęły na nasze ciało, co z tym ciałem się dzieje, co to ciało nam mówi, kiedy jest spięte, kiedy szybko bije serce, jakich doznań doświadczamy. Praca psychologiczna z lękiem, z traumą, z innymi trudnymi emocjami nie zawsze zatem wiedzie tylko poprzez myślenie, poprzez psychologię. Tak naprawdę bardzo często wiedzie poprzez ciało, poprzez pracę z ciałem i zrozumienie nawet nie tych emocji, tego co już interpretujemy, ale zrozumienie naszych doznań, jak ciało nam komunikuje pewne rzeczy i nauczenie się reagowania na to, ponieważ z jednej strony, kiedy myślimy w negatywny sposób, tworzymy czarne scenariusze, za bardzo się obawiamy, to wywołujemy napięcie, powiedzmy niepokój w naszym ciele, ale z drugiej strony, kiedy coś dzieje się z naszym ciałem, czego nie rozumiemy, nie czujemy się bezpiecznie w naszym ciele, to to wywołuje lęk, niepokój i różne problemy mentalne. Więc jest to jeden mechanizm i musimy zająć się i umysłem, i naszym ciałem. I szczególnie dotyczy to osób z zaburzeniami lękowymi, z różnymi dawnymi traumatycznymi doświadczeniami. Widzę, jak właśnie połączenie terapii psychologicznej z pracą z ciałem, z nauczeniem się lepiej swojego ciała, swoich emocji poprzez mindfulness, połączenie to z treningiem interoceptywnym właśnie, przyglądaniem się temu, co dzieje się w różnych sytuacjach w moim ciele, jak mocno poprawia to jakby sytuację właśnie tego typu osób. I dużym błędem jest często to, że wierzymy, że nie da się już tego zmienić, nie da się zmienić lęku, nie da się zmienić reakcji naszego ciała. Natomiast, tak jak wspomniałem na początku, to jest system, który uczy się różnych zagrożeń przez całe życie i przez całe życie może się nauczyć, że coś jest niebezpieczne, ale tak samo może się nauczyć, że nie jest niebezpieczne. I mam codzienne przykłady jakby z terapii. Ostatnio pracowałem na przykład z taką osobą, Jeżeli to oglądasz, Grzesiu, bo wiem, że często słuchasz podcastu, to serdecznie Cię pozdrawiam. Osoba, która jest na wyższym stanowisku, ma bardzo dużo różnych spotkań biznesowych i podczas pewnego spotkania doświadczyła jakiegoś gorszego samopoczucia. I w jakiś sposób umysł połączył to gorsze samopoczucie, w sensie czegoś na zasadzie zemdlenia, omdlenia i tak dalej, z całą sytuacją, czyli sytuacją spotkania. I to wywołało jakby pewien rodzaj strachu, fobii przed spotkaniami. Czyli jedno wydarzenie bez znaczenia na całą masę innych sytuacji, które do tej pory były podobne w życiu tej osoby, spowodowało, że nagle pójście na spotkanie, nawet w swojej firmie, było związane z ogromnym lękiem, stresem i tego typu doświadczeniem. Czyli pojawiła się jakaś forma, powiedzmy, traumy, doświadczenia negatywnego związanego z dużymi emocjami przypisanymi do tej sytuacji. I poprzez właśnie terapię psychologiczną, zrozumienie, jak się uczymy tych rzeczy, poprzez pracę z ciałem, obserwację tego, co dzieje się w moim ciele, poprzez hipnoterapię, podmianę trochę tych emocji, poprzez wyobrażenie sobie właśnie kolejnych spotkań w spokoju, relaksie i tak dalej, i poprzez behawioralne doświadczanie, że idę na te spotkania i przełamuję lęk, umysł po prostu z powrotem wrócił do jakby swojej podstawowej funkcji, na zasadzie przestał bać się tych spotkań. Te trudne doświadczenia nie są zatem zapisywane na zawsze. Tak naprawdę nasz umysł, tak jak wspomniałem wcześniej, uczy się zagrożeń przez całe życie i mamy wpływ na te zagrożenia. Na zasadzie naprawdę możemy to zmienić. I aby się nam udało lepiej działać z lękiem, z różnymi trudnymi emocjami, często z jakimiś właśnie trudnymi doświadczeniami, które wciąż wywołują u nas silne emocje, napięcie, to musimy jakby na początku zadbać o większą samoświadomość, świadomość tego, co się dzieje w moim ciele, jakie są moje doznania, jakie są potem ewentualnie moje emocje, myśli. I tu skuteczna może być różnego rodzaju terapia, ale sięgnięcie również po techniki mindfulness, do których serdecznie Cię zachęcam, ponieważ one uczą nas właśnie takiej obserwacji i też obserwacji w pewien szczególny sposób. Trochę obserwacji jak jakiś zewnętrzny obserwator. Więc to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, zadbanie właśnie nie tylko o pracę ze swoim umysłem, z tym, jak ja myślę, czy nie generalizuję, czy nie tworzę ciągle czarnych scenariuszy, ale też z tym, czy ja czuję się bezpiecznie w moim ciele. Często czując różne objawy somatyczne, ciągłe napięcie, szybkie bicie serca, na ile te rzeczy są dla mnie niepokojące, czy ja czuję się po prostu w tym ciele bezpiecznie, czy rozumiem też swoje ciało. I jeśli interesuje Cię więcej informacji odnośnie właśnie takiej pracy z ciałem, to serdecznie Cię zachęcam do zerknięcia na promentalnie.pl, czy poniżej znajdziesz link do darmowej strony, która jakby jest odnośnikiem do grupy na Facebooku i do newslettera, gdzie dzielę się właśnie tego typu różnymi technikami uwalniania emocji, traumy, relaksacji, co pozwoli Ci po prostu lepiej działać z ciałem, ponieważ od tego powinniśmy zacząć i moim zdaniem każda terapia, szczególnie jeżeli chodzi o trudne emocje, traumy, powinna być nie tylko terapią, która skupia się na psychologii, ale również skupia się na naszym ciele, ponieważ jest to jeden i ten sam mechanizm. Więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że był to dla Ciebie interesujący odcinek, pokazujący trochę to, co dzieje się w naszym ciele, a nie tylko to, co dzieje się w naszej głowie odnośnie traumy, lęku i innych emocji. A ja Ci już serdecznie dziękuję. W kolejnych podcastach będę rozwijał ten temat, pokazując Ci też trochę techniki, różne stany, w jakich często znajduje się nasz umysł i ciało, więc serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Cześć.